Max Verstappen bije rekord Sebastiana Vettela. Taka dominacja zespołu jak Red Bulla teraz zdarzyła się tylko 3 razy w historii. Zapraszam na Wokół Padoku. Cześć, tu Michał Gąsiorowski, ależ to był cudowny weekend. Powtórzę to jeszcze raz. Pierwszy raz w życiu miałem okazję komentować z toru i to było naprawdę niesamowite. No i jest zupełnie inaczej oczywiście niż jak komentuje się po prostu z kabiny. Opowiem o tym jeszcze wszystkim później, ale chciałem tak, po pierwsze zaprosić na krótki spacer po alei serwisowej, bo miałem okazję go wykonać zaraz po wyścigu i <laughs> było niesamowicie. Celebracja w Alpine, polewanie się szampanem ze Estebanem Oconem, starcie z Fernando Alonso. Zobaczycie to wszystko na sam koniec. No to tak, 39. zwycięstwo Maxa Red Bulla to jest o jedno więcej niż Sebastiana Vettela dla Red Bulla, więc poprawił rekord Vettela. Sebastian Vettel w sumie 53 zwycięstwa, ale jakby się tak dobrze zastanowić, to przecież pierwsze zwycięstwo odniósł Sebastian Vettel w barwach Toro Rosso jeszcze, na Monzy, legendarne. W związku z tym wydaje mi się, że to też trochę było zwycięstwo dla Red Bulla, więc pytanie, jak podejdziemy do tych statystyk, zostawiam to wam. Jak wolicie, czy wyrównał, czy też pobił rekord Sebastiana Vettela. Jeżeli chodzi o tę dominację, no to rzeczywiście 6 pierwszych wyścigów sezonu wygranych przez jeden zespół. Tak zdarzyło się do tej pory 3 razy w historii. Tak było w 1988 roku za sprawą McLarena i Ayrtona Senny oraz Alana Prosta. Wygrali ostatecznie wszystkie wyścigi w sezonie poza jednym, na Monzy, gdzie nie ukończył tego wyścigu ani Alain Prost, ani Ayrton Senna. Później 2014 rok i początek sezonu w wykonaniu Mercedesa i jeszcze raz Mercedes w 2019 roku, a teraz do tego wszystkiego dopisujemy oczywiście Red Bulla. No i pytanie, czy i kiedy zdarzy się taki wyścig, że się gdzieś potkną i coś im nie wyjdzie. Było tutaj blisko, starał się Fernando Alonso jak mógł, naciskał na tego Red Bulla. Szkoda mi tych kwalifikacji, bo gdyby wygrał Fernando Alonso w kwalifikacjach, no to miałby duże szanse na zwycięstwa. Mówię, że szkoda mi, no bo dla całego sezonu i dlatego jak my wszyscy to postrzegamy, jako również kibice, byłoby super, gdyby tam była bardziej zacięta rywalizacja. Tutaj w kwalifikacjach była niesamowita i powiem to jeszcze raz. Max Verstappen wygrał te kwalifikacje o 84 tysięczne sekundy, ale wygrał niebywałą odwagą, brawurą. To znaczy on nie zostawił tam sobie marginesu błędu w trakcie swojego okrążenia, szczególnie w trzecim sektorze, gdzie nadrobił najwięcej czasu do Fernando Alonso i tym trzecim sektorem wygrał z Alonso. Dwa razy otarł się o bandy. I to nie było tak, że był blisko band, to nie było tyle. On po prostu ocierał się o bandy, przejeżdżał kołem po bandzie. Szorował, tak, wystarczyło, żeby to było, nie wiem, centymetr, dwa bardziej i mógłby połamać zawieszenie i byłoby po okrążeniu. Także wyszarpał to Max Verstappen i to też pokazuje, że to jest kierowca, to jest gość, który nie zmienia się właściwie. Jeździ zero-jedynkowo. Tak samo było w Arabii Saudyjskiej, kiedy rozbił się w 2021 roku, jadąc właśnie po bandzie w rywalizacji z Lewisem Hamiltonem, a tu pojechał tak samo, tylko nie popełnił aż takiego błędu jak tam, po prostu pojechał perfekcyjnie. I teraz tak, na pewno będzie dużo pytań związanych ze strategią Fernando Alonso, co by było, bo tak, kiedy zaczął padać deszcz, Fernando Alonso zjechał dalej serwisowej, wyjechał nie na przejściowych oponach, tylko na slickach. No i teraz pojawiły się pytania i my też się z Mikołajem zastanawialiśmy, co by było, gdyby od razu założył opony przejściowe, bo było bardzo mokro już na torze i wszyscy zjeżdżali po przejściówki, a tu nagle Nando wyjeżdża na slickach. I wszyscy oczy ze zdumienia. No i teraz tak, Fernando Alonso tłumaczy, że z jego obserwacji na torze wynikało, że mokre są tylko dwa zakręty, a cała reszta toru jest sucha. W związku z tym nakładały się na to prognozy pogody Astona Martina, że to ma być mały przelotny deszcz. I chcieli w ten sposób, uważali, że to jest najlepsze rozwiązanie. Natomiast sytuacja się zmieniła, bo po pierwsze cały tor się zrobił mokry, po drugie te prognozy okazały się, że są inne, bo padało dłużej, więc na następnym okrążeniu musiał jeszcze raz zjechać do alei serwisowej po intermediaty, po przejściówki. No i teraz tak, czy gdyby od razu założył przejściówki, wygrałby wyścig z Maxem Verstappenem? Otóż nie. Max Verstappen miał na tyle dużo zapasu, że nawet zostając, bo zostawili go na slickach też dłużej, miał na tyle dużo zapasu, że nawet gdyby Fernando Alonso od razu zmienił opony na przejściowe, to jeszcze ze 3-4 sekundy zapasu miałby Max Verstappen. Więc jak to w przypadku Mariusza Pudzianowskiego, to by nic nie dało, nie dałoby nic. Generalnie trzeba też Maxa bardzo pochwalić za to, jak wytrzymał na tych pośrednich oponach, dlatego że dzięki temu, że one tak długo wytrzymały i jechał tym tempem, no to dojechał do deszczu. Gdyby nie dojechał do deszczu, to miałby jeden pit stop więcej i wtedy Fernando Alonso mógłby sobie z nim poradzić. Wydaje mi się, że to był bardzo fajny wyścig, w tym sensie, że tak. Przyzwyczailiśmy się do tego, że w Monako jest procesja, jadą wszyscy jeden za drugim, jest mało wyprzedzania, właściwie nie ma szansy na wyprzedzanie, a jednak zobaczcie, ile mieliśmy akcji w środku stawki, z tyłu stawki. Nieważne, że to dotyczyło tam Logana Sargenta, czy Nico Hulkenberga, czy Kevina Magnussena, czy Alexa Albona w pewnym momencie, no ciągle coś gdzieś się działo i ciągle było to napięcie związane z deszczem. Dajcie znać, bardzo Wam proszę, jak się podobało, napiszcie w komentarzach. Dzięki oczywiście za wszystkie subskrypcje. Udało się zrobić z okazji 10 tysięcy subskrybentów live z Monako. Bardzo Wam też dziękuję za obecność. Jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, a chciałby być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami, to po prostu dajcie suba. No i jestem winien jeszcze jedno wyjaśnienie. Tak, flagą machał Spider-Man, nie Superman. No tak się po prostu zdarzyło, no się przejęzyczyło w ferworze walki, emocji i wszystkiego. Myślałem o Spider-Manie, a powiedziałem o Supermanie. Tom Holland machał flagą w szachownicę, a Tom Holland będzie nowym Spider-Manem. Dzięki za czujność. Takie rzeczy się zdarzają. Dużo celebrytów obecnych na torze oczywiście. Był Neymar, Kendall Jenner, The Weeknd, Maria Szarapowa. Kto tam jeszcze się pojawił na torze? No Tom Holland, o tym już powiedzieliśmy. Była Chloe Stroll oczywiście, siostra Lance'a Strolla, chociaż nie wiem, czy to gwiazda już, <laughs> czy jeszcze nie gwiazda, no ale w każdym razie było o niej głośno. Bardzo wielu różnych innych celebrytów się pojawiło. Michael Douglas, Catherine Zeta-Jones. No moglibyśmy tak wymieniać i wymieniać. No ale to właśnie jest urok Monako. Ciasno, wszystko upchnięte, kiedy się idzie z padoku do alei serwisowej. Przechodzi się taką drogą tuż obok wody, która ma gdzieś z 1,5 metra szerokości, mniej więcej, może dwa. Mnóstwo ludzi tamtędy się przewala, zatrzymują się, popychają czasami. To jest też niesamowite, bo z jednej strony mamy całą marinę z gigantycznymi, drogimi jachtami, a z drugiej strony są takie obskurne części padoku, tam są śmietniki, tam są jakieś takie brzydkie przejścia, no ale to też jest część padoku i to też jest część Monako, także z tym się trzeba oswoić i do tego trzeba się przyzwyczaić. W każdym razie niesamowite jest to, jak tam wszystko jest upchane. Niesamowite było to, że wyobraźcie sobie, że tuż po wyścigu właściwie wybrzmiały ostatnie nutki utworów na torze i już porządkowi zwijali te wszystkie osłony, które były rozstawione w trakcie Grand Prix Monaco. Jeszcze raz się pokłonię i podziękuję wszystkim porządkowym i powiem, że to, co oni tam wyczyniają, to jest po prostu niesamowite. Na koniec zjeżdżają te wszystkie lawety do ściągania samochodów, trąbiąc w niebogłosy. To też jest taki zwyczaj. No i chciałem też powiedzieć, że w trakcie Indy 500 doszło do szokującego dosyć wypadku, kiedy oderwało się koło z jednego samochodów i przeleciało przez siatki, lecąc nad trybuną i spadając za trybunę. Nic nikomu się nie stało, a to nie są żarty. To znaczy, nie wiem, ile waży koło w Indy, tylne koło w Formule 1 waży ponad 20 kg. Także wyobraźcie sobie, jaka to jest siła. Dobra, mamy wyjaśnionego Fernando Alonso, mamy wyjaśnioną strategię, pochwaliliśmy Maxa za kolejny dobry wyścig i kolejny dobry weekend, bo wiadomo, że ma super samochód, ma wszystko w swoich rękach, ale potrafi też wycisnąć coś, coś ekstra. Tak było w kwalifikacjach i tak było w wyścigu, kiedy musiał przezwyciężyć te trudne momenty, jechać odpowiednim tempem, poradzić sobie z grainingiem i wytrzymać na pośrednich oponach do deszczu. I to wszystko zrobił, a później nie popełnił jeszcze poważnego błędu na mokrej nawierzchni, chociaż w jednym momencie uderzył w bandę. <laughs> Chciałem wam powiedzieć, że nagrywaliśmy jedno takie wejście do Viaplay i chciałem właśnie huknąć w bandę i źle wymierzyłem <laughs> i zrobiłem dziurę w bandzie, bo tam była tylko na taka reklama, folia <laughs> naklejona na barierki, a między barierkami było pusto, ale chwilę wcześniej była inna barierka i nie zauważyłem, że one się zmieniły. No i została wielka dziura, także jedna z tych dziur to ja. W sprawie Red Bulla jeszcze Helmut Marko naciska mocno na Sergio Pereza, że no, ma nadzieję, że w kolejnym wyścigu, czyli w Barcelonie, będzie dużo lepiej, że wszystko, co mogło nie pójść, nie poszło Sergio Perezowi. I teraz tak, dwa razy Perez został zdublowany przez zespołowego partnera, czyli przez Maxa. Dwa razy.
Rozbił samochód w kwalifikacjach. Mało tego, że rozbił, przez niego cały świat zobaczył podłogę Red Bulla. I za chwilę sobie do tego przejdziemy, ale pojawiły się też informacje, że Helmut Marko być może po tym sezonie pożegna się z ekipą Red Bulla. Helmut Marko, czyli doradca Red Bulla, człowiek odpowiedzialny za szkolenie młodych kierowców, szara eminencja Red Bulla. Natomiast no, jest to pewnego rodzaju różnica między tym, co łączyło Toto Wolffa, a Nikiego Laudę oraz Christiana Hornera i Helmuta Marko. O ile w Mercedesie Niki Lauda był wielkim przyjacielem Toto Wolffa, był partnerem do dyskusji i miał bardzo dużo do powiedzenia. Trochę to tak wygląda w Red Bullu, ale w Red Bullu to było trochę ścieranie się Christiana, jest cały czas, Christiana Hornera i Helmuta Marko. Helmut Marko był protegowanym, był też przyjacielem Dietricha Mateschitza, czyli właściciela Red Bulla. I dopóki żył Dietrich Mateschitz, Helmut Marko miał bardzo dużo do powiedzenia. W momencie, kiedy zabrakło Dietricha Mateschitza, więcej do powiedzenia zaczął mieć Christian Horner. No i pojawiły się informacje, że Helmut Marko może po tym sezonie pożegnać się z Red Bullem. Kto wie, zobaczymy jak będzie. Trzy podłogi zobaczyliśmy w trakcie <laughs> tego weekendu. Dźwigi podniosły Ferrari, Mercedesa oraz Red Bulla. Ale oczywiście wszyscy będą mówić, o to tam nic wielkiego nie jest. O ile dla Mercedesa i Ferrari to chyba nie jest nic wielkiego w zestawieniu z Red Bullem, o tyle wydaje mi się, że dla Red Bulla to jednak jest, nie chcę powiedzieć porażka, bo to nie jest porażka, ale no taka niedobra informacja po prostu. Otóż wiadomo, że mniej więcej 60% docisku jest generowanego z podłogi. Podłogi nie widać. Jeżeli najczęściej tak jest, jeżeli zespół może zareagować, to kiedy samochód jest ściągany z lawety, to od razu podwijają takie specjalne pokrowce, żeby nikt przypadkiem nie zobaczył, co dzieje się pod podłogą, bo każdy ma tam swoje rozwiązania, każdy ma swoją koncepcję, każdy ma jakiś sekret, którego nie chce zdradzić i ta podłoga, no tak jak mówiłem, generuje około 60% docisku, jest niesamowicie ważnym elementem, jest niewidocznym elementem. A tu zobaczyliśmy te wszystkie trzy podłogi i o ile w Mercedesie i w Ferrari nie ma nic takiego rewolucyjnego, to ja nie jestem aerodynamikiem, ale czytałem wypowiedzi kilku aerodynamików, którzy się tym zajmują i powiedzieli, że to jest dzieło sztuki, że to, co wymyślił Red Bull, nie mieści im się w głowach, dlatego że to są zupełnie inne rozwiązania niż gdzie indziej. Zupełnie inaczej poprowadzone te linie, po których ma przepływać powietrze. Inna filozofia, właściwie to wszystko jest trzywymiarowe, bo tam są jeszcze pewnego rodzaju uskoki, które powodują większy albo mniejszy docisk, zależy w którym rejonie. I to jest w ogóle coś obłędnego. W związku z tym, jeśli ktoś ma się martwić tym, co pokazał pozostałym zespołom, to jest właśnie Red Bull. A jeśli kogoś za to winić, to Sergio Pereza, który rozbił się w pierwszej części kwalifikacji, gdzie nie musiał naciskać. On po prostu przepałował pierwszy zakręt i dlatego cały świat zobaczył podłogę Red Bulla. Sainz wściekły na strategię Ferrari, ale Sainz też popełnił błąd, przypominam, i na śliskim torze wyjechał. Russell zły, niepocieszony, ale Russell też popełnił <laughs> błąd i wyjechał. Mógł walczyć o trzecie miejsce, kto wie, tam się ocierał. Wydaje mi się, że były trudne decyzje, duże zamieszanie, różne prognozy pogody i też nie można tak radykalnie podchodzić do tych strategii. Natomiast Mercedes zrobił właściwie to, co do niego należało. Przeprowadzili dobrze, dojechali na czwartym, piątym miejscu. Miał później lepsze tempo Russell, no ale nikt nie wyobraża sobie, że w takim wyścigu dadzą mu wjechać przed Hamiltona, żeby mógł się pościgać z Oconem. No nie, no Lewis Hamilton też ścigał Ocona. Miał to prawo, znalazł się przed Russellem, bo wyżej był też w kwalifikacjach, które dobrze pojechał, także to mu się po prostu należało. No i Esteban Ocon, weekend marzeń. Marzył o tym, żeby z mamą pojechać na festiwal do Cannes. To się stało, kilka pamiątkowych zdjęć tam mógł sobie zrobić, a potem podium zdobyte w Grand Prix Monaco, czyli na takim torze, na którym każdy marzy, żeby stanąć oczywiście. Esteban Ocon miał już pierwsze miejsce na Hungaroringu, miał drugie miejsce tam, gdzie wygrał Sergio Perez na Sakhir, zapewnił sobie właściwie miejsce w Red Bullu, no i brakowało mu trzeciego, to ma do kolekcji trzecie miejsce i tym samym chciałem Was zaprosić na krótki spacer po alei serwisowej. Miałem okazję tam pochodzić i chciałem powiedzieć, że ja uwielbiam takie miejsca i uwielbiam takie momenty. Wtedy, kiedy już większość osób sobie poszła, wtedy, kiedy widać trochę zakulisowych prac, wtedy, kiedy wszystkim się wydaje, że już tam nic się nie dzieje, to tam dzieje się bardzo dużo zaskakujących rzeczy. Była celebracja Alpine, zostaliśmy z Mikołajem polani <laughs> szampanem przez ekipę, która tam szalała. Przy okazji tego wszystkiego poczułem, jak ktoś mnie popchnął i myślę sobie, ki diabeł, patrzę, a to Fernando Alonso tyłem przebiegał i nie chciał być przez nikogo zatrzymanym, więc najbardziej mu pasowało, żeby mnie trochę podepchnąć i błyskawicznie sobie pobiegł, żeby nikt go nie zatrzymywał. No i tam kilka rzeczy jeszcze udało się podejrzeć. Niestety regulamin mówi jasno, że mogę zaprezentować z tego na swoim kanale tylko 5 minut, więc 5 minut teraz na koniec spaceru po alei serwisowej specjalnie dla Was. Wielkie dzięki, trzymajcie się. W tym tygodniu oczywiście Grand Prix Hiszpanii. Pojawię się jeszcze w oku padoku przed Grand Prix Hiszpanii. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie koniecznie, postaram się na nie odpowiedzieć. Dzięki za ten niesamowity weekend, jeden z najpiękniejszych w moim sportowym życiu. Do zobaczenia. Zobaczcie, tak wygląda aleja serwisowa zaraz po wyścigu. To jest po prostu mnóstwo zamieszania. Wszyscy natychmiast się pakują. Opony na wózeczkach.
Przewożone. Bardzo długą drogę muszą tutaj pokonać, dlatego że trzeba przejść przez taką kładkę, tam jest specjalna winda. Kolejny wózeczek i kolejna niespodzianka. Alex Albon. Z komunikacji radiowej wynika, że pytano Fernando, czy sliki, czy przejściówki. Fernando sam nie wiedział, bo część toru była mokra, a część toru była sucha. To jest oczywiście Ted Kravitz z telewizji Sky. Część toru była mokra, część toru była sucha. I miał wątpliwości Fernando, jakie wybrać opony. Ostatecznie wybrano opony sliki. No i to była zła decyzja, bo chwilę później musiał się <laughs> przesiadać na opony pośrednie. No i dobra, doszliśmy do garażu Mercedesa. Myślę, że są super zadowoleni z tych swoich pozycji, czwarta, piąta. Natomiast Ferrari wielki, wielki zawód po raz kolejny. Muza tutaj nawala, zawsze wrzucają też swoją playlistę przy okazji każdego weekendu. Tutaj wesoła playlista, tutaj smutek co najmniej do kwadratu. Zdejmowane odważniki z koła. Proszę bardzo, mamy jeszcze Fernando Alonso, czyli jednego z bohaterów. Z całą pewnością liczył na to, że wygra ten wyścig, że wygra kwalifikację 84 tysięczne sekundy. No to jeszcze mamy kilka efektów dźwiękowo-wizualnych. Tutaj podnośniki zjeżdżają z toru. Dziękuję za cały weekend. A tu są świeżutkie, miękkie opony. Zobaczcie, jak się błyszczą. Tutaj używane. O, no to mieliśmy ładnie zaparkowany samochód bezpieczeństwa. Mamy jeszcze ładnie zaparkowanego DBX-a 707, czyli samochód medyczny, który zawsze staje na końcu stawki i oczywiście rusza za kierowcami. Gdyby doszło do jakiegoś wypadku na samym początku i potrzebna by była szybka interwencja, to on oczywiście może się włączyć do gry. O, i chyba tamta, o, nie tamta. Któraś z tamtych budek <laughs> to była nasza. O, nie, już wiem. To ta. Proszę bardzo, tutaj jest, zobaczcie, puchar, który dostał Esteban Ocon. A tu jest samochód Estebana Ocona, już wszystko rozbierane, przygotowywane do transportu. Zużyte twarde opony. No i oczywiście tutaj Feta, drugie miejsce, chociaż chyba liczyli na odrobinę więcej. Ekrany już postawione tak, żeby zasłonić. A z drugiej strony widać oczywiście Marinę, czyli ci wszyscy, którzy siedzieli w łodziach przy samym torze, przy sekcji basenowej na przykład. O właśnie, stąd mogli sobie oglądać. A tam w tle wieża kontroli wyścigu, tam na samej górze mogą przebywać wyłącznie goście zaproszeni przez Automobil Klub Monako. Ależ widzę, że jest zły Pierre Gasly, oczywiście piątka przybita ze Estebanem Oconem. Dla każdego zespołu to jest ważny moment, szczególnie jeśli to podium zdarza się rzadko, bo to buduje. Zobaczcie, jacy oni są wszyscy zadowoleni. Super tego potrzebowali właśnie, szczególnie Alpine potrzebowało jakiejś takiej dobrej informacji. Dobrej. Kto mnie tu podepchnął z tyłu? A to ten gagatek w żółtej czapeczce. Wiedział, że zaraz się wszyscy na niego rzucą. Rany Julek, co tu się dzieje? Uwielbiam aleję serwisową po wyścigu. Jest jedyna w swoim rodzaju, niepowtarzalna. A tamten jegomość w żółtej czapeczce, Fernando Alonso, po raz kolejny zrobił nam fajny show, bo mieliśmy dużo frajdy w kwalifikacjach i później w wyścigu. No to teraz w tę stronę. Bardzo Wam dziękuję za cały weekend. To było niesamowite doznanie od samego początku. Komentowanie wyścigu z toru to jest, wierzcie mi, no coś niesamowitego. To jest kosmos. No, cieszę się jak dziecko, że miałem okazję tutaj być, że spędziłem tutaj cały weekend. Nie byłem na Grand Prix Monaco jeszcze, byłem na różnych wyścigach, ale w Monako w trakcie wyścigu nie byłem. To jest jednak przeżycie i doznanie jedyne w swoim rodzaju. Wielkie dzięki. Mam nadzieję, że jeszcze takie okazje się pojawią.